Witam Państwa, dobry wieczór. No cóż, był to dla nas bardzo długi, bardzo bolesny tydzień. Pierwsze 2-3 dni mogliśmy dojść do siebie po tym pierwszym meczu, zwłaszcza w tych derbach. Dla nas wszystkich nic nie wskazywało, że ten mecz mógł się potoczyć, także na pewno razem z kibicami, no to ten mecz długo, długo siedział w nas, ale wiedzieliśmy, że najlepsza rehabilitacja będzie dzisiaj przede wszystkim zagrać dobry mecz i przede wszystkim wygrać, patrząc na to, co się dzieje w tabeli klasyfikacyjnej. Także od samego początku wiedzieliśmy, z kim będziemy mieli do czynienia. Mocnym rywalem, który <clears throat> będzie się utrzymywał przy piłce, ma tą swoją charakterystyczną grę, którym zdobywa przestrzeń krótkimi podaniami, mocnymi ruchami na wolne pole, ale przez to zmieniliśmy system na 5, 5-4-1, żeby te wszystkie półprzestrzeni, te okienka zamykać. Przetrwaliśmy tą pierwszą połowę, która była dla nas kluczowa, żeby nie stracić bramki, bo byśmy wiedzieli, żeby nas ta bramka mocno uwarunkowała. A druga połowa już od samego początku pokazaliśmy, zrobiliśmy pewną analizę w szatni, na co mamy zwrócić uwagę, jednak nie tylko na to, żeby się bronić, ale przede wszystkim wykorzystać wolne przestrzeni, które Pogoń stwarzała, kiedy biła z piłką. Także na pewno i ta pierwsza bramka bardzo szybko ostudziła nastroje rywala. Potem wróciliśmy do tej swojej mocnej gry w obronie i z tej obrony też mieliśmy kilka bardzo, bardzo klarownych sytuacji, gdzie mogliśmy też wynik podwyższyć. Także na pewno duże zaangażowanie, duże, duże koncentracja i jeszcze raz pokazujemy, że kiedy jesteśmy skoncentrowani, kiedy pracujemy mocno, że ten wynik jest dobry. Czasami, tak jak w tym meczu z Lubinem, chcieliśmy zagrać dobre spotkanie, wyszło inaczej. Dzisiaj trochę lepszy mecz, przede wszystkim wynik, mocna współpraca, mocne poświęcenie, które nas wynagrodziło jeszcze raz w tym sezonie wygraną z Pogonią. Także na ten moment bardzo, bardzo fajny dzień, ale od jutra już zaczynamy przygotować się, bo jesteśmy świadomi, w jakiej sytuacji jesteśmy, także z pokorą przyjmujemy to wszystko, wiemy, że wiele, wiele i dużo pracy przed nami.
I want to congratulate Śląsk to the win.
Chciałem pogratulować Śląskowi zwycięstwa.
It's a big disappointment to sit here after 2-0, 0-2.
Siedzieć tutaj po wyniku 2-0 jest dużym rozczarowaniem.
The result, it's hard to say that the result is logical
Ciężko powiedzieć, że ten wynik jest logiczny,
if you see the game.
jeśli oglądało się mecz.
Our first half is very controlled, a lot of attacks, a lot of small, small margins that we can score many goals.
W pierwszej połowie nasza gra, mieliśmy kontrolę, bardzo wiele ataków i wielokrotnie bardzo niewiele brakowało, abyśmy zdobyli bramkę.
Unfortunately, we conceded one goal in the beginning of second half again.
Niestety znowu straciliśmy bramkę na początku drugiej połowy.
And after this, we maybe get a little bit stressed, but we keep on control the game. And in the end, Śląsk get a penalty and they score 2-0 and it's game over. But the players of Pogoń never give up. They go all the way to the end.
I po utracie bramki być może byliśmy trochę zestresowani, ale nie traciliśmy kontroli, nadal atakowaliśmy. No i na koniec Śląsk strzelił gola z karnego i to był koniec gry, game over. Ale Pogoń nigdy się nie poddaje i gra do samego końca.
I will also send a message. It's very easy to start doubting if when you lose games like this.
I chcę powiedzieć, że bardzo łatwo jest zacząć wątpić, kiedy przegrywa się mecze w taki sposób.
And we need to keep on believing in what we do, because the wins will come if we play like we did today, for sure.
A my musimy wierzyć w to, co robimy, ponieważ zwycięstwa nadejdą, jeżeli będziemy grali tak, jak dziś graliśmy. To na pewno.